Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na porządki u Lili, głównie w szafie. Będziemy chować letnie rzeczy. Pokażę Wam, które ubranka, jakie mam dla Lili na jesień. Co jej kupiłam na ten właśnie okres: kurtkę, buty, czapkę, szalik, ubranka, jakieś ciepłe sweterki, jakieś polecajki takie sklepowe z różnych sklepów, co tam warto kupić, więc zapraszam Was na taki porządkowy, organizacyjny film i jednocześnie właśnie taki film z przygotowaniami niestety do jesieni, której ja akurat nie bardzo lubię. I zaczniemy sobie od schowania letnich rzeczy do szafy, więc teraz po prostu przejrzymy sobie, co jest do schowania. Ja mam też tam u góry na szczycie szafy, o tam, pochowane ubranka, które już są dla Lili za małe. Ja zawsze je wkładam do takich kartonów z Pepco. Właśnie taki kupiłam, więc zaraz go rozpakuję i będziemy właśnie układać, także lecimy. Także zobaczymy, jak tutaj wygląda na ten moment to w szafie. Na razie, jak widzicie, Lili tutaj nie ma za dużo ubrań. Część jest, wiadomo, w praniu. Aktualnie mam jeden worek do wyprasowania, drugi właśnie się wyprał, więc ma tutaj dosyć mało rzeczy i to jest dobry moment na uporządkowanie. Tutaj, słuchajcie, włożyłam jej same sweterki i bluzy, które teraz ma na ten moment, a tam ma takie bluzy rozpinane, a tutaj właśnie takie przez głowę. Tu ma bluzki z długim <laughs> rękawem, reszta jest oczywiście w praniu, jakieś za duże spodnie. Tutaj ma t-shirty z tyłu, jakieś takie sukienki na szelkach. I tu jest właśnie taki miszmasz, ponieważ tutaj tak naprawdę są jesienne ciuchy. Tylko ona ma teraz taki moment, gdzie ona przeskakuje z rozmiaru 92 na 98. I tak, spodnie 92 z wielu sklepów już są za małe, więc ja spodnie właśnie już jej poukładałam, ale spodnie trzymam tam, więc zaraz wam pokażę. A bluzki są dla niej stanowczo za duże. Co prawda t-shirty niektóre już jej tutaj wyciągnęłam w rozmiarze 92, na przykład ten, ale no bluzki z długim rękawem nie i teraz niektóre spodnie też są dla niej za duże, no i właściwie nie wiem, może powinna 86 jeszcze dokupić. Tutaj ma takich kilka ubranek, które też muszę pochować, właśnie sukienki letnie. A tutaj, słuchajcie, mam dla niej, tu są bodziaki, to w miarę są posegregowane. I tutaj, jak widzicie, ma różne spodnie. Tutaj jest właśnie 92 i 98, bo spodnie raczej są dla niej już pomału dobre 98. Więc tutaj ma już poukładane takie zwykłe leginsy. Tu ma jeszcze takie 3/4, bo jak będzie w domu ciepło, będziemy grzać, to chociaż w tym momencie to może <laughs> będziemy mniej grzać, ale wiecie, ogólnie u nas dom generalnie jest ciepły, więc zostawiamy takie 3/4 spodnie, a tutaj mamy raczej już takie ocieplane lub też grubsze z takim polarkiem. I tutaj już jej poukładałam ostatnio Skarpety to jest w ogóle, słuchajcie, rewelacja, ten taki organizer. Ja go mam z Pepco chyba. No, chyba z Pepco. I zobaczcie, jak tutaj fajnie można pokładać skarpetki. O, coś mi pika telefon. Wiem, że to może was zdenerwować, więc już ściszyłam. I tutaj właśnie mamy poukładane wszystkie skarpety. Bardzo łatwo się to wyciąga. Szczególnie to polecam, jak macie noworodki, niemowlaczki i tego jest dużo takich małych pierdółek, jakichś rajstopek. Możecie to sobie tutaj zawinąć i fajnie ułożyć. A ja zacznę od ściągnięcia tych za małych ubrań z góry, pochowania ewentualnie jakichś letnich, jeśli mi tutaj jakieś bluzeczki zostały, sukienek i schowam to sobie wszystko do kartonu. A ja mam taki karton z Pepco i może już zauważyliście na moich filmach, że ja właśnie <coughs> o Jezu, zawsze je kupuję, podpisuję, jaki jest tutaj rozmiar i pakuję tutaj Lili właśnie za małe rzeczy. No, my mamy póki co jedno dziecko, natomiast no wiadomo, chciałabym, żeby Lili miała rodzeństwo, więc jeśli trafi się nam kiedyś dziewczynka, to po prostu będzie miała <laughs> już dużo ubrań. No, nie mam zamiaru wszystkiego sprzedawać, żeby to kupować na nowo. Lili też miała nowe ubranka, więc no jakby no nie ma sensu. Więc ja właśnie kupuję takie kartony w Pepco, mam ich już <laughs> dosyć dużo na strychu, podpisuję i one sobie, wiecie, czekają, a jakby miały się nie przydać, to oczywiście pójdą na sprzedaż. No niektóre rzeczy sprzedaję, niektóre rzeczy trzymam, zależy, no może nie wszystko zatrzymałam, ale myślę, że dosyć sporą część jednak ubranek zachowałam właśnie z racji tego, żeby, wiecie, nie kupować tego jeszcze raz. No i tutaj już właśnie podpisałam karton 86,92, bo właśnie takie ubranka będę jej tutaj układała. Pamiętam, słuchajcie, jak chowałam taki pierwszy kartonik, jak to była ubranka 56,62 i w tym właśnie czasie człowiek sobie zdaje sprawę, jak to maleństwo szybko rośnie i jak te ubranka na początku są na chwilę. Więc no tak to było. Teraz to już wiadomo, i pół roku lub trochę więcej Lili nosi dany rozmiar, <laughs> więc jest to trochę prostsze, ale i tak dosyć szybko wyskakuje z tych rozmiarów. Szczerze mówiąc, myślałam, że ona w 98 Wejdzie dopiero stricte zimą, co prawda. No mówię, spodnie jeszcze są tak odrobinkę przydługie, no ale 92 spodnie znowu już zdarzają się, że się tak już podwijają jak takie rybaczki, więc no <laughs> jest pomiędzy tymi rozmiarami. Ja sobie tutaj teraz tak wszystko wkładam, skarpety już luzem. I tak jest mi o wiele łatwiej to po prostu w ten sposób trzymać. Zostawiam sobie te kartony zawsze tutaj na szafie, chyba że jakiś się uzupełni, to już wędruje na strych. W ogóle coś jest nie tak z tymi kartonami. Ja je zawsze kupuję, one są właśnie z Pepco, ale jakby były w ogóle za krótkie te tutaj końcóweczki. Zawsze je mam i tutaj one w ogóle się nie chcą tutaj zatrzasnąć, jakby były za krótkie, więc akurat dzisiaj coś mi tu nie działa. Dobra, jeszcze tylko czas włożyć tutaj sukienki letnie. I tak już wygląda jej szafa. Tutaj mamy Lili sukienkę z chrzcin. Tutaj mam wystawione na Vinted te dwie sukienki. To jest 92 i pewnie wystawię to na święta, bo to jest nowe body, które już Lili raczej będzie za małe na święta, chociaż zobaczymy, jak nie to będzie nosić. Tutaj muszę zobaczyć, czy ta sukienka nie jest dobra, bo to jest 86, ale wydaje się długa. To ma 92 jakieś sukieneczki, więc zostają. Także zaraz te kurtki sobie pochowam i sukienki na lato. Także teraz to zrobimy. Tak w ogóle to pękł mi statyw, znaczy dawno już noga <laughs> odpadała, ale teraz to już odpadła tak totalnie. Tutaj mi jakichś zawiasów brakuje, więc musimy sobie poradzić bez statywu w tym filmie. A czas kupić nowy, no ale pomagał mi parę lat, więc no wybaczam. <laughs> Dobra, pakujemy dalej. Przeglądnęłam sobie tutaj tak kompleksowo szafę Lili. Tutaj jeszcze jakieś t-shirty pochowam. Sukienki właśnie zastanawiam się, czy sprzedać, czy zostawić. Na pewno na mój Vinted zostawiam link na dole, wystawię na sprzedaż kombinezon, ponieważ no raczej tego nie będę trzymać, przecież nie wiem, bo nie wiadomo jak będzie po prostu, jak będziemy mieli drugie <laughs> dziecko z rozmiarami. No więc na pewno wystawię. Jeszcze mam taką fajną z Sinsaya w serduszko, ale chcę ją przymierzyć, czy czasem nie jest na Lili dobra, bo wygląda na dużą. Tak samo taką mam kurtkę jeszcze wiatrówkę, więc zajrzyjcie sobie, jak jesteście zainteresowani. Pokażę Wam moje ulubione rzeczy, które mam dla Lili na jesień, w których się zakochałam. Ale słuchajcie, hit to jest ten sweterek z Pepco. Moim zdaniem jest przepiękny. Kosztował 25 zł. W takie kwiatuszki, przepiękny, on do tylu rzeczy będzie pasował. Bardzo się cieszę, że go kupiłam, jest po prostu piękny. Ale on jest stanowczo za duży. Tak samo ten jeansowy, bardzo mi się on podoba. Ale moim hitem jest ten komplecik, on jest taki piękny. W ogóle ubranka dziecięce.
To wiadomo, chyba większość mam tak ma, że może sobie nie kupić, ale dziecku wszystko kupi. Ja tak mam totalnie, jak widzę po prostu coś dla Lili fajnego, to się zbyt długo nie zastanawiam. <laughs> O ile oczywiście nam się przyda, no przede wszystkim pod to. Ale zobaczcie, tu mamy taki komplecik, on jest z H&M-u. Z H&M-u jakoś dziwnie wymówiłam. I tutaj mamy do tego takie spodnie, także tutaj jest taki dresik, no przepiękny. Jeśli tak chcecie wiedzieć, bo może macie młodsze dzieci, to właśnie jak dla mnie H&M, Reserved to są firmy, które mają trochę większe ubranka, ale też nosi się zdecydowanie dłużej. Czy piżamy są z reguły większe, no ale faktycznie dziecko nosi też je dłużej, bo ta bawełna jest taka mięciutka, jednak Sinsay czy Pepco jest to takie bardziej sztywna ta bawełna i ona się tak nie rozciąga. Ten komplecik na przykład uwielbiam, on jest z Reserved, był na przecenie za 15,99, kupiłam jej takie spodnie. One, słuchajcie, są polarowe, zobaczcie, piękne. Także to będzie mega fajny komplet na jesień i na wiosnę, bo myślę, że ona ten rozmiar do wiosny ponosi. No zobaczcie. No nie jest przepiękny, no nie jest. Jest, tak nie wydaje mi się aż taka duża, ale zobaczymy. Ja jej po prostu tutaj w jakiejś wolnej chwili przymierzę, ale wydaje mi się, że Reserved i właśnie H&M to są jednak trochę duże te ubranka. Znaczy dobrze, tylko po prostu nie na teraz. Ta jest bardzo fajna też bluza, ja ją za jakieś grosze kupiłam na promocji, więc będzie fajna na zimę. To jest jeszcze moja ulubiona bluza, właśnie Lili koleżanka też taką dostała, no jest przepiękna, ale ta wydaje mi się dosyć krótka, więc co, ja ją wypiorę, bo ona wydaje mi się krótka tutaj, może rękaw będzie długi, ale rękaw zawsze można zawinąć, a tu wydaje mi się krótka, więc ja ją już od razu wypiorę. Ja zawsze też obracam na drugą stronę, żeby się nie zniszczyły. Ogarniam teraz tutaj resztę i zaraz jeszcze pójdę doprasować te bluzeczki, czy tam parę rzeczy, żeby już mieć tutaj wszystko, jeśli chodzi o Lili, dokończone. No i jeśli chodzi o takie właśnie nakrycia wierzchnie, kurtki i tak dalej, u nas numerem 1 jest ta bluza, taki polarek. On jest, słuchajcie, z Pepco, kosztował chyba 25 zł, mamy go w rozmiarze 98. O, tu Lili <laughs> przykleiła naklejkę. A on jest mega fajny, bo jest cieplutki, w serduszka. I jeszcze do chwilę temu wystarczył właśnie czasem taki polarek, teraz dni już są coraz chłodniejsze i ubieramy czasem na to już kurtkę, ale generalnie bardzo dobrze nam się sprawdza i jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. I jak mamy taki deszczowy dzień, to Lili nosi taką kurteczkę, jest to taki płaszczyk przeciwdeszczowy, parka z Reserved. I teraz słuchajcie, ona jest w rozmiarze, zobaczcie, 86, a jest dla Lili bardzo dobra, bo to jest parka i to jest też taki tip, żebyście, szczególnie dla dzieci, które na przykład są wysokie, Lili jest wysoka, bardzo rośnie wzwyż, a rączki ma cały czas króciutkie, ona ma, słuchajcie, jeszcze jak nosi podwinięte rękawki, W zeszłym roku w ogóle miała <laughs> chyba dotąd podwinięte. A na wysokość ta kurtka jest jej cały czas dobra, więc ona cały czas ją nosi, więc mega fajna inwestycja. Jest prześliczna, zobaczcie, ona jest cieniutka, ona tutaj nic w środku nie ma, to jest typowa taka deszczówka. I do tego jak jest tak właśnie trochę, wiecie, no nie za zimno, to nosi taki komplecik, który mam z Sinsaya, on jest już z takiego działu dla dzieci, nie tam niemowlęta 86, wiecie, 92 czy coś takiego, tylko po prostu rozmiar S, czyli już tak typowo dla dzieci. W ogóle muszę dać do prania, widzę kurtkę. Ta w ogóle wyciągnęłam ją z prania, czapkę, bo nam się namoczyła, o to już tak się splama, także idzie do prania, ale zestaw jest bardzo ładny, także to nosi. A na taką jesień już, wiecie, jak będzie już bardzo zimno, można powiedzieć, że nawet na wczesną zimę mam dla niej przygotowaną taką kurteczkę, ona jest z H&M-u, ją kupiłam w rozmiarze 98, 2-3 latka i myślę, że ta kurtka nawet może być jeszcze dobra na za rok, właśnie na jesień. Początek może, chociaż nie wiem, bo to już nie jest taka typowo parka. Ja już ją Lili przymierzałam i Lili ma znowu tutaj za długie rękawy i ja sobie <laughs> podwinęłam. I albo ja podszyję, albo pójdę właśnie do pani, żeby mi podszyła i żebym sobie po prostu wiosną może puścił. O, tu jest dalej zahaczony rękaw, bo zdecydowanie są za długie, a kurtka jest dobra. I do tego mam, słuchajcie, rzeczy, które Lili miała w zeszłym roku i są <laughs> dla niej cały czas dobre. To znaczy nie wiem, czy ja tą czapkę nie kupowałam na wiosnę albo na jesień w zeszłym roku. Właśnie nie pamiętam, ale jest dla niej jak najbardziej teraz dobra. To jest mój ulubiony model czapek z H&M-u, ale jak kupicie w zestawie czapka, szalik, to to już nie jest ten sam materiał, bo ja sobie tak kupiłam, bo to musicie konkretnie kupić sobie taki model solo bez kompletu, bo jak kupicie w komplecie z szalikiem, to niestety ta czapka jest dużo bardziej taka, no, dużo słabszej jakości i jest dużo cieńsza. A ja do tego mam też taki szaliczek, też go kiedyś kupiłam. Nie wiem, czy on miał do siebie jakąś czapkę w komplecie, nie pamiętam, ale jest dobry, więc bez sensu jakby kupować nowy kolor, też pasuje. Także taki zestaw. A jeśli chodzi o buty, Lili ma tak naprawdę jak na razie jedne takie adidaski, w których chodzi. Nie mamy kaloszy, ani żadnych jeszcze ocieplanych. No jeszcze wiecie, temperatura jest spoko, więc będziemy nosić na razie adidaski. Ona jest też na przełomie rozmiaru 22. Wydaje mi się, że będzie nosiła zimą 23, ale nie jestem pewna, więc też na razie nie kupuję. To są, słuchajcie, buty z... O właśnie, tutaj jest napisane Nelly Blue i ja bardzo lubię właśnie buty tej firmy, bo one są bardzo miękkie. One, zobaczcie, jak się fajnie zginają nawet jedną ręką w ten sposób i tak powinny się zginać buty, zginają się też w ósemkę. Już oglądałam jakieś tam buty na takie cieplejsze dla Lili i również jej kupię z tej firmy, bo też są bardzo cieplutkie, oczywiście są brudne, bo są <laughs> intensywnie noszone, no ale właśnie to jest nasza wyprawka jesienna <laughs> jak na razie.